No i tak to zrobiłem, izolacja. Nie szło mokro do góry. No i tak to teraz wygląda. Roboty w pierōnie. Chyba 2 tygodnie. Tu jest chyba fundament metr 50 głębokość.
Mariusz, popatrz, jak pasuje.
Z pomyłką się zrobiło tak głęboko. Bo najpierw myślałem i coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej i potem tak to wyszło. Na ten murek można dom postawić.
Trzeba mieszać niekiedy, nie?
O, teraz pokazał sobie klasa, nie?
Od czegoś trzeba zacząć. Nawet od mieszania. <laughs> Od czegoś trzeba zacząć.
No Darek, dwóch robi, a jeden co?
halandra, jak to się